Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Czasami właściciele samochodów z silnikiem atmosferycznym chcą zwiększyć moc silnika. Można to zrobić za pomocą turbiny. Ale czy możliwe jest zainstalowanie turbiny na silniku atmosferycznym? A jeśli tak, to jak to zrobić? Dlaczego warto zainstalować turbinę? Kiedy mówi się silnik atmosferyczny, ma się na myśli zwykły silnik spalinowy, do którego powietrze dostaje się naturalnie, bez dodatkowych urządzeń. Powietrze jest mieszane z benzyną lub innym paliwem, wchodzi do cylindra, zapala się od iskry, w wyniku czego wykonywana jest praca. Dzięki tej pracy samochód jest napędzany. Silnik z dołączoną turbiną nazywany jest silnikiem z turbodoładowaniem. Po raz pierwszy samochody z silnikami z turbodoładowaniem pojawiły się w połowie ubiegłego wieku. Zalety silnika atmosferycznego. Zalety silnika z turbodoładowaniem: trwałość, większa moc przy tej samej pojemności skokowej co silnik atmosferyczny, łatwość obsługi, większy moment obrotowy, możliwość wielokrotnej naprawy, bardziej ekologiczny. Turbina działa w oparciu o spaliny, które do niej trafiają. Obracając się, zwiększa ciśnienie powietrza wpływającego do cylindrów, dzięki czemu powietrze nie napływa już grawitacyjnie. Mieszanka paliwowa staje się bardziej nasycona powietrzem i spala się intensywniej. Turbodoładowanie pozwala zwiększyć moc silnika o 10%, a w niektórych przypadkach nawet więcej. Wadą silnika z turbodoładowaniem są większe wymagania co do jakości oleju i paliwa. Olej silnikowy i filtry oleju muszą być wymieniane dwa razy częściej, ponieważ turbosprężarka pracuje w wysokiej temperaturze. Dla stabilnego funkcjonowania urządzenia konieczne jest stałe monitorowanie filtra powietrza. Oprócz turbiny, aby zwiększyć moc silnika, można zainstalować na nim sprężarkę, która będzie pompować powietrze. Napęd sprężarki jest połączony z wałem korbowym. Sprężarka nie zwiększa temperatury, ponieważ nie wykorzystuje spalin, ale zmniejsza użyteczną pracę silnika. Ogólnie rzecz biorąc, instalacja sprężarki jest uważana za prostsze zadanie niż instalacja turbiny. W obliczu pytania, czy wybrać kompresor czy turbinę, właściciele samochodów często skłaniają się ku pierwszej opcji. Elementy niezbędne do montażu turbiny. Na montaż turbiny decydują się kierowcy, którzy nie mają wystarczającej mocy w swoim samochodzie. Dzięki turbodoładowaniu silnika atmosferycznego samochód staje się bardziej ekonomiczny, ponieważ moc silnika wzrasta, podczas gdy objętość pozostaje niezmieniona. Tak więc, po zamontowaniu turbiny na silniku o pojemności 1,4 litra, samochód zachowuje się tak, jakby miał silnik o pojemności 1,8 litra. Do pytania należy jednak podchodzić z ostrożnością, ponieważ ulepszenie techniczne samochodu wpływa na wiele jego ważnych części. Stosowane są dodatkowe części. Oto lista głównych części, które będą wymagane podczas instalacji turbiny: sama turbina, kolektor wydechowy, intercooler do chłodzenia powietrza, przewód doprowadzający powietrze, wykonany z aluminiowych rurek lub stali nierdzewnej, gniazda silikonowe do połączenia rur, przewody doprowadzające chłodziwo i olej, rura od wylotu turbiny do tłumika, zwana rurą lub rurą spustową, wysokowydajne wtryskiwacze, średnik elektronika sterująca dopływem paliwa. Zamiast konwencjonalnego kolektora potrzebny jest kolektor turbo, przez który spaliny będą przechodzić i kierowane do turbiny. Kolektor musi być mocny, grubościenny, dlatego najlepiej wykonać go w warsztacie samochodowym, zamiast zamawiać tanią wersję w sklepie internetowym. Spawanie powinno być wysokiej jakości, aby kolektor nie pękał, a kamień nie dostawał się do turbiny. Aby zapobiec przegrzaniu turbiny, zainstalowano układ chłodzenia. W rurę należy wbudować sondy lambda, czujnik tlenu. Prędkość obrotowa wirnika turbiny jest bardzo wysoka. Aby zapobiec jego awarii, konieczne jest podawanie oleju pochodzącego z silnika. Potrzebny jest specjalny zawór, blokada, aby zmniejszyć nadciśnienie. Instalacja turbiny. To, czy możliwe jest zamontowanie turbiny w samochodzie, zależy od konkretnego modelu samochodu. W niektórych przypadkach łatwiej jest kupić nowy samochód niż zbierać części zamienne. Jeśli zdecydujesz się to zrobić, znajdź dobrego mistrza, ponieważ samodzielne poradzenie sobie z instalacją jest dość trudne. Proces konwersji rozpoczyna się od usunięcia wszystkich części pojazdu związanych z wlotem powietrza i wydechem. Nowy kolektor turbo jest podłączany do turbiny, która jest rozmieszczona w taki sposób, aby praca z podłączeniem rur była jak najprostsza. Łożyska turbiny, która obraca się z dużą prędkością, stale wymagają smarowania. Rura doprowadzająca olej jest podłączona do miejsca w silniku, w którym panuje ciśnienie. Do połączenia można również użyć trójnika czujnika ciśnienia oleju. Drugi koniec rurki jest podłączony do górnej części wkładu turbiny. Olej będzie spuszczany już pod niskim ciśnieniem do miski olejowej przez specjalną złączkę. Układ chłodzenia zostanie podłączony po drugiej stronie pompy wodnej. Ponieważ do silnika będzie dostarczane więcej powietrza, Będzie on potrzebował więcej paliwa. Aby zwiększyć jego podaż, zainstalowane zostaną bardziej wydajne wtryskiwacze. Nie zaszkodzi również zainstalować nową pompę paliwową pasującą do wtryskiwaczy. Decyzja o tym podejmuje się jednak indywidualnie dla każdego przypadku. Nadmierne ciśnienie powietrza w silniku będzie monitorowane przez układ elektroniczny. Podłączone są do niego czujniki temperatury płynu chłodzącego i powietrza. Sterownik musi być skalibrowany tak, aby paliwo było wtryskiwane dokładnie w wymaganym czasie w zależności od stanu silnika. Osobno przeprowadza się tuning elektroniczny, aby samochód mógł normalnie jeździć zarówno w mieście, jak i na autostradzie. Oprogramowanie układowe silnika powinno być obsługiwane przez specjalistę z dużym doświadczeniem. W przeciwnym razie, przywracając ustawienia fabryczne, można sprawić, że silnik nie będzie działał, a następnie wydać pieniądze na jego naprawę. Jeśli w samochodzie zainstalowany jest kompresor, strojenie będzie znacznie łatwiejsze. Nie będzie wymagał tak wielu dodatkowych części. Będzie mógł pracować przy niskich i wysokich prędkościach. Ogólnie rzecz biorąc, proces konwersji jest dość pracochłonny i wymaga umiejętności. W związku z tym cena będzie wysoka. Zdecyduj sam, czy tego potrzebujesz. Ale dzięki udanej instalacji turbiny, dynamiczne właściwości samochodu ulegają znacznej poprawie.